Cześć, z tej strony Kaladin i dzisiaj pokażemy opis bohatera. Yy, I dzisiaj pokażemy, to będzie dzisiaj będzie opis bohatera, umie-, opis umiejętności bohatera Sovy. Dzisiaj tak na poważnie, więc zacznijmy od początku. Pod C mamy drona zwiadowczego.
Wypuszczam drona.
Puszczamy drona, on leci i jak zobaczy cel, to strzela strzałką taką. I tyle. Dron znika. A dalej. Pod Q mamy ogni-, y, strzałę przepełnioną energią. Mm, I po prostu tak. Tutaj prawym przyciskiem myszki ustalamy ilość odbić, jak widzicie. Więc jak mamy na zero, puszczamy,
Lotka błyskawicy.
pocisk wybucha. Weźmiemy jeden raz, będzie raz, dwa, jak widzicie.
Strzała piorun.
Weźmiemy dwa razy, raz, dwa, trzy.
Lotka błyskawicy.
Dopiero ilość odbić od ścian, od czegokolwiek, tak? Lub zero, po prostu strzelamy.
Strzała piorun.
Również. Zależnie od tego, jak długo przytrzymamy, mamy pasek, który się ładuje, jak mocno ma polecieć strzała, widzicie?
Lotka błyskawicy.
Albo poleci daleko, albo na przykład od razu spadnie w dół.
Strzała piorun.
Dalej, pod E. E to jest wizja. Te po prostu na przykład strzelimy tam i ona nam, jeżeli był przeciwnik jakiś, na przykład za ścianą, to ona nam to pokaże.
Ujawniam obszar.
E, taką możemy mieć jedną, strzały możemy mieć dwie w rundzie, drona też jednego i ostatnie R.
Ujawniam obszar. Lotka błyskawicy. To ja jestem łowcą!
X wypuszczamy do trzech strzał, które przelatują przez całą mapę i zostawiają i zadają osiemdziesiąt punktów obrażeń jedna. E, więc myślę, że to dosyć sporo jest po prostu. I tak naprawdę to tyle. I to jest wszystkie umiejętności Sovy. E, pod Y oglądamy broń w międzyczasie. E, I tak naprawdę tyle. Łuku niestety nie da się obejrzeć. Jak sami widzicie, naciskam Y. Znaczy wy nie widzicie, ale naciskam Y. I tego się nie da obejrzeć. E, no i to tyle tak naprawdę. Cały poradnik, do, znaczy cały opis umiejętności Sovy. E, Sova jest... E, on może inicjować walki, wiecie, on da wam wizję, szturmowcy podejdą i załatwią sprawę w jeden z przeciwnika. I to tyle, jeżeli chodzi o umiejętności Sovy. Proste, proste. Dzięki, do usłyszenia w następnym opisie umiejętności bohatera. Cześć!